Widzowie, w nowym odcinku z Brawl Stars. I dzisiaj będziemy grali Ginem i wykonywali misję. Jak widzicie, mam 35 level, ale tu nie uda mi się zdobyć, co prawda, legendarnego Stardropa, nie ma takiej opcji. Więc grubo, grubo. Ogólnie znajomi tutaj ma... O, a nie. Online był 2 godziny temu. Dzień temu, a tutaj to... Widzicie, tak. Dobra, pierwsza misja. To wygraj będzie tak. Dobra, to lecimy. Pierwsza misja do... No dwie pierwsze misje do zrobienia. Już jedną misję zrobiłem. Nie, ja gram na boty. Hej, patrzcie, Kuba i Kuba jest w drużynie. Nie wiem, czy tak naprawdę Losa i Genie to jest dobre. Tak naprawdę może być dobre, bo jak ja sobie załaduję ulta, przyznam, to ja mogę zrobić małe combo. Kurde, nie trafiłem, dobra. Oj, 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 oj. Nagle czwarta. Solo, solo gramy. Solo, solo. Przyznam wam szczerze, że tak, zostawcie suba i lajka na tym kanale. No jest nowy, będzie nowa postać. W Brawl Stars to zostawcie tego suba. Nara. O Jezu, chuj. Kogo tu przyciągnąć? Nice. Czemu mi się to włączy? Tamten dwa parę cube. Co ja robię?
Jak oni będą się bili. Ja skorzystam z tego, że on jest skupiony. Dobra. Oj, ale błąd, ale błąd. Dobra, co? Hopa! Chmura go wykończy. Chmura go wykończyła na easy. Dobra, tutaj jeszcze jeden win i będę mieć 400. Będę mieć kolejny poziom karnetu. Więc będę mieć 35 i to będą chyba kredyty. Bo ja chcę mieć gemy, żeby kupić sobie przyłóżmy postacie. No z niektórymi typami to ja już grałem w Brawl Stars. Z tej rundy. O, przyłóżmy z tym jakimś tam kurde dziwnym na... Czy ja tak naprawdę... Dobra. Ja się umówię tak z wami, widzowie, że ja będę codziennie po 100 pucharków wbijał, bo to się nie da, przyłóżmy. Aha, już są 3 zadymiarze, bo ja chcę wbić tego Spike'a. Mogę kogoś przyciągnąć. Przez ścianę to działa? Działa to też przez ścianę. Oh my god, o kurde. Oj, ale głupi błąd. Dobra. Mały. Aha. Dobra, więc idziemy do karnetu. A nie, to będzie Star Drop, kolejny. Czy będzie legenda i będzie bardzo. I co będzie? Punkty mocy 50, no to nawet gites. Za 3 będą. Dobra, to zrobiłem. Kolejne to jest... Nie mam co to jest. Kolejne to jest zagraj ponownie 10 razy. Sobie zrobię. Ale w sumie mogę zagrać takim... Pokonać gorąca strefa. Zagrać Darylem i gorącą strefę. O nie, wydarzenie jest jakaś taka. A jak to się trafi bez krzaków, to jestem... Mogłoby być tak samo. Co to jest? O kurde.
Mi musi się ult naładować. Dawać środek przyjmujemy teraz. Kurde! No środek! Czemu nikt nam na środek nie idzie? No kurde, ja nie mam szansy, jak jestem sam. Wygraliśmy chociaż. Jednego pokonałem. To muszę w duo grać. No, gram w duo na pewno, bo... Tylko że co za ta mapa dzisiejsza, to nie jest dobra na Daryla. Hit. Muszę sobie na Edgara załadować. Dobra, jednak da się pokonać Edgara. Dawaj, zabijaj! Ej, no bez nie. Dobra. Kurde, zabiło mi. Ale mamy 8, to teraz każdego zabiję. Dziękuję.
The show must go on.
Tylko mi dużo zabiera. Dobra, zrobiłem teraz, odwaliłem głupotę. A dobra, wielkie starcie. Nice. Dobra. 15 palki już. Nie wyjdę. Szczerze przyznam, że będę musiał dobić 350. Nie, 300. Aha. No tutaj mamy legendarnego Stardropa jest 920, ale wiem, że z legendarnego to wiem, że mi gówno leci. Z legendarnego Stardropa. Też możemy wygrać. Zależy mi go odebrać trzy palki, by to już może być wygrana. Cztery. To już mamy wygraną. No Rocket to coś tam robi. Meg. Mogę by... Kurde, zabili mnie. Dunita zabiła Edgara. Takim sposobem nie ma już jednej drużyny.
I'm sugar and spice.
Dobra, ja do Piperki to nie podejdę, jak nie mam ulta. Pomóż, pomóż, pomóż. No kurde, no przecież taka Nita to jest dla mnie do załatwienia. Jezu, o Jezu, jaki Jezu. Ludzie, którzy grają LoLu, to nie wiem, że oni odwalają. No. No i wróciłem się. Dawaj ją. Zbierz te palkiuby. Okej. Rozumiem.
Nie będę mieć. O kurde. Śmieszne, ile mi zabrakło. Że Darrylem to ja już mogę pograć na awku. Co dobra, możemy zagrać z tym Darrylem. Ale nie mówię, że będę jakimś koksem. Okej, Shelly Sigma jest w duo. W sumie takim i takie okazy wyłapywać. Nie, no co nie. To nie gram z randomami, idę na duo. Jeszcze jedna rundka. No co? Taki kult mnie zabił. Jakim ja nie no. To nie jest mapa to nie będę bijał jak dole, tylko nie wiem, widzowie, takim akcentem to ja z wami kończę. Więc narka.